Witajcie. Każdy wie, co to jest łańcuch pokarmowy. Na wszelki wypadek przypomnijmy. Łańcuch pokarmowy to związek między gatunkami żywych organizmów, z których jeden stanowi pożywienie dla kolejnego i tak dalej. Dobrze wiemy, kto kogo w naturze zjada. Ale jak się okazuje, zdarzają się i niespodzianki. Pewien fotograf amator spacerował po Parku Narodowym Kanha w indyjskim stanie Madhya Pradesh. Nagle coś niezwykłego przykuło jego uwagę. Mężczyzna uważnie przyglądał się zadziwiającemu widokowi. Oczywiście udało mu się tę scenę nagrać, a wrzucony do internetu filmik zszokował wiele osób. Na nagraniu widać, jak ryba chwyciła za głowę zaskrońca indyjskiego. Czyżby zamierzała go zjeść? Te węże żywią się drobnymi stworzeniami takimi jak żaby czy właśnie ryby. Ale nikt nie spodziewał się, że może zdarzyć się odwrotnie. Na filmiku zarejestrowano też drugiego gada, który chwycił za ogon dzielnego suma. Ryba znalazła się w trudnym położeniu, ale nie zamierzała się poddać. Fotograf powiedział, że pierwszy zaatakował wąż na skałach. Rzucił się na rybę w wodzie, ale sum szybko się odwrócił i chwycił napastnika zębami. Wąż zaczął się wycofywać. Chcąc nie chcąc, ciągnął suma w górę. Nagle pojawił się drugi zaskroniec, który wyskoczył z wody i chwycił rybę za ogon. Walka trwała około pół godziny. Wreszcie zwierzęta ogłosiły rozejm. Zaskroniec, który był w wodzie, otworzył paszczę i puścił rybę, a po nim to samo zrobił sum. Ryba wpadła do wody i odpłynęła. Autor filmiku stwierdził: ten sum najwyraźniej miał ogromną siłę woli. Uwielbiam uwieczniać takie rzadkie chwile i ta była niezwykła. Po raz pierwszy mogłem oglądać taką bitwę. Ryba, która odważyła się walczyć z wężem. Bezcenne. Zaskroniec, który trzymał rybę za ogon, zmęczył się pierwszy. Po prostu wpadł do wody. Sum zaś zdał sobie sprawę, że to jego szansa na ucieczkę. Zaczął się szamotać, aż udało mu się ześliznąć. Mężczyzna dodał: ryby wróciły do wody, a oba węże obeszły się smakiem. Potem sum czym prędzej odpłynął i jestem pewien, że wciąż żyje. Przyroda nigdy nie przestaje nas zadziwiać. To wszystko na dziś. Łapki w górę, piszcie swoje opinie w komentarzach i do zobaczenia wkrótce.